Cześć! W tym filmiku pokażę Wam moją paczkę ze sklepiku dla Was. Dostałam dokładnie dwa takie kartoniki, ponieważ zamówiłam sporo rzeczy i więc już zacznę. Pierwszą rzeczą w tym pudełku tutaj dostałam takie rzeczy. Już rozpakowałam specjalnie do filmiku z woreczku. Więc tak. Tutaj to jest taka taca, że na przykład do owoców, do ciasta. Taka taca. To tutaj jest taka misa. Taka fajna misa. I wszystko z tej paczki jest takie elastyczne. Może na tym to pokażę. O, że można to tak wyginać. O, tak fajnie, śmiesznie. Oraz ustawiać. <clears throat> Tutaj jest taka misa do lodów, na przykład taki bardziej pucharek. Taki. Następnie także taka taca, tylko że taka mniejsza, o wiele mniejsza. Następnie to jest taka misa na nodze. Taka misa. Następnie trzy takie fajne miski. Tu jest taka fajna zwykła. Tu jest taka z koronką jakby, z falbanką. O, z taką falbanką. A tutaj jest taka ze serduszkami. <clears throat> Następnie taca. Taka już mniejsza nawet od tej. Tutaj jest taki pucharek. Tutaj także taki pucharek, taka bardziej miska na nóżce. Następnie tu jest taki ładny, taki podłużny talerz z falbanką.
Tu jest kieliszek. Taki kieliszek. On ma bardziej taki, on jest taki przezroczysty, tylko wygląda tak, jakby gdzieniegdzie był trochę brudny. Ma taki fajny odcień. Tutaj jest kieliszek, taki inny. Wygląda troszeczkę jak taka mała, bardzo mała miseczka na takiej długiej nodze. Następnie taki mały kieliszek, taki. Następnie jest taka szklanka. Tak do ponczu taka szklanka. Taka. I już ostatnią rzeczą z tego pudełka jest taka mała, fajna szklanka. Następnie już z drugiego pudełka jest taka mała foremka. Taka okrągła foremka. Następnie taka dosyć spora ta taca, taka taca, taka duża. Tu ma dwie rączki. To jest bardziej taka, no nie wiem, jak to nazwać. Taca, coś takiego. Tutaj jest taka pomarańczowa miseczka. Taka miseczka pomarańczowa. Następnie jest taki talerzyk, pudrowy róż lub taki kolor łososiowy. Tak, talerzyk. Następnie jest taka filiżanka. Ona jest taka, taki ma kolor jagodowy, jest taka fioletowe, takie kropeczki takie. Następnie taki turkusowy talerz. Taki turkusowy. Następnie taki duży talerz, taki jakby do ryby, żeby położyć na święta. Taki talerz. Następnie taki talerz, ten już taki inny, kość słoniowa.
Taki talerz. W ogóle to są prawie identyczne, ale one się różnią, bo on ma inne kąciki i się różnią. Tak. Lub nawet takie są bardzo podobne. Tutaj jest taki talerz w kształcie serca. Następny talerz, taki bardziej półmisek, taki trochę. Tutaj z taką falbanką. Taki. Takie dwa talerze. Dwa, one są takie same. I to już wszystko. Dostałam jeszcze taką kartę. Sklepik dla was. W sklepiku dla was są bardzo fajne rzeczy. <clears throat> Właśnie takie różne talerze, tace i w tym stylu takie właśnie. Więc bardzo wam polecam sklepik dla was. Cześć!